Drogi Koziorożcu, to są karty dla Ciebie na ten tydzień. W poniedziałek i wtorek możesz być w energii księżyca. Nawiasem mówiąc, możesz mieć, ta karta by wskazywała, że możesz mieć jakiegoś pozytywnie nastawionego do Ciebie raka, osobę spod tego znaku. Ale niestety to jest karta iluzji. To jest karta, w której nie wiemy, czy coś jest prawdą, czy fałszem. Czy coś jest dobre, czy złe. Jest nam trudno obiektywnie ocenić. To też jest dla nas wskazówka. Za chwilę ten rak wyjdzie w tej poświacie księżyca z wody i albo pójdzie drogą na lewo, w kierunku lewego tego psa, albo w kierunku prawej, w kierunku wilka, czyli wybierze pomiędzy dobrem a złem. A może zostanie przeciągnięty przez którąś z tych stron. Także uważaj na iluzję. W środę masz kartę królowej monet. To jest dobry czas, zwłaszcza że do środy księżyc jest w nowiu, na pielęgnację, na upiększanie, na długie kąpiele, na jakieś zabiegi kosmetyczne. One w nowiu się udają najlepiej, natomiast to już jest końcówka nowiu. Do dziesiątego właśnie, do, do środy. Dobra też, też karta na zarabianie pieniążków. Ale jest lekka, ja czasem przy tej karcie też o tym wspominam, lekka wskazówka, żeby uważać na pychę, bo ta kobieta, ta królowa jest tak niesamowicie wypielęgnowana, aż przesadnie. Wręcz czujemy ten zapach perfum, te kwitnące kwiaty w tym ogrodzie. Jest jakoś tak za dużo tego wszystkiego chyba. A w czwartek i piątek, drogi Koziorożcu, możesz świętować małe lub większe sukcesy w czwórce buław. Więc nie rozgadując się, życzę Ci udanego tygodnia i nie tylko.